Ponownie wypowiem te same słowa w wersji damskiej i poproszę panią Agatę Lasińską-Kubrak, żeby pani za mną je powtórzyła. Proszę państwa, przyrzekacie sobie, także proszę sobie spojrzeć odważnie w oczy. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam, że zawieram związek małżeński
że zawieram związek małżeński
z obecną tutaj Agatą Lasińską-Kubrak.
z obecną tutaj Agatą Lasińską-Kubrak
O, i teraz się zaczyna najważniejsze. I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że zawieram związek małżeński
wynikających z założenia rodziny. Uroczyście oświadczam, że zawieram związek małżeński
z obecnym tutaj Grzegorzem Janem Figielskim
z obecnym tutaj Grzegorzem Janem Figielskim i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe, trwałe.
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. To był akt odwagi. Patrzyli Państwo sobie prosto w oczy i wypowiadali przyrzeczenie małżeńskie, które złożyli Państwo przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków i wszystkich tu Państwa obecnych. Zatem ogłaszam, że stojący przede mną Grzegorz Jan Figielski, stojąca przede mną Agata Lasińska-Kubrak to mąż i żona.